Devil May Cry.
Witam Cię na kanale Sinfire and Minze, ja jestem Sinfire, a my będziemy grali w grę Devil May Cry 5. Będziemy kontynuowali naszą historię i jesteśmy już w misji pierwszej. Misja pierwsza będzie ogrywana postacią Nero, no i gramy oczywiście na poziomie łowca demonów, to zostaje bez zmian. Jeżeli chodzi o nasz magazynek, to dzisiaj będę starał się Wam przedstawić rękę o nazwie Gerbera. W poprzednim odcinku, jeżeli chcecie dowiedzieć się coś więcej na temat rąk, to tam wszystko znajdziecie. W poprzednim odcinku korzystaliśmy z Uwertury, która była pierwszą ręką zrobioną od Nico dla nas. No a teraz będzie Gerbera, której elementy w kształcie płatków tworzą zaawansowany piec płomienny, wytwarzający energię cieplną, którą można uwalniać w postaci fal uderzeniowych. I te fale uderzeniowe mają wiele zastosowań, co Wam pokażę już w grze za niedługo. Natomiast zanim jeszcze wystartujemy, chciałbym Wam tylko wspomnieć jeszcze dodatkowo o naszym sześciokomorowym rewolwerze, który nazywa się Błękitna Róża. I ten rewolwer wystrzeliwuje dwie kule jednocześnie. Dolny pocisk przebija się wpierw przez pancerz, a górny przedziurawia ciało przeciwnika. Jest to fantastyczna broń. Jednak chciałbym Wam napomnieć z odcinka na odcinek o jednej broni z danej postaci, z której będziemy korzystać, ze względu na to, że gra polega głównie na elementach walki, więc myślę, że jest dobrze, jeśli zaznajomimy się dokładnie z naszym ekwipunkiem. A więc, moi drodzy, w poprzednim odcinku toczyliśmy walkę z Urizenem, którego demoniczna siła po prostu nas przerosła. No i Dante walczył z nim ostatkiem sił i my musieliśmy stamtąd się uciec ze względu na to, że oto właśnie Dante nas prosił, żebyśmy tam po prostu nie zginęli na marne. A więc w tym momencie kontynuujemy nasz wątek fabularny.
Redgrave and its surrounding cities have ceased to function as a result of the mysterious tree that apparently attacked the city approximately 1 month ago. In light of this incident, the government
They're demons! I've seen them with my own eyes! Redgrave is completely taken over!
Let us pray for mercy. This is a trial from the heavens above.
Same crap, different day. So, tell me.
Tell you what?
How's it feel to be rescuing the guy that killed your father?
Hey, I'm glad we're getting personal. Well, he abandoned my mother and I and left us for dead. I feel nothing.
Well, he's not exactly going up for Father of the Year award now, is he?
His research wasn't half bad. Came in handy. Mildly thank you for that.
You have to do that in here. It already smells like ass.
That's you.
Hey, Nico!
Don't lose your tits. I see 'em.
Hey, you have to hit every single bump in the road? Gonna ruin my groove!
Hold the line! Hold the line! Nothing gets through! What's happening? What's going on?
You look like you need a hug, but you're not gonna get one from me. Better get lost.
Hey, who are you? Hey, you're gonna get yourself killed!
Don't crap yourself. He likes to kill demon things. Let him do his thing.
You hear what I said, you dumb one-armed son of a bitch? You're gonna die!
Cheer up, crew cut. You taking notes? All right. Time to kick some ass. I've got some cleaning up to
Więc mamy tutaj pierwszego wroga. Okej, jest ich nawet trzech. Więc myślę, że w ten oto sposób ich pokonamy, tak jest. Jest tu kolejnych kilku wrogów, których Nero już sam pokonuje. Myślę, że warto tutaj wspomnieć o tej lince, z której korzysta Nero, dzięki której może przyciągać mniejszych wrogów, no i samemu przyciągnąć siebie do wrogów o większej masie.
Yeah, he's real pro at attracting demons around. That's why I built him that well-functioning arm <laughs> to kick demon ass.
To jest oczywiście Nico, która będzie towarzyszyć nam przez całą grę.
Hey, Psycho! Watch the merchandise!
Hey, stop bitching and take cover!
No i myślę, że tu już będziemy mieli okazję pokazać trochę co nieco naszych umiejętności.
Got a little something for you.
A więc to jest mocniejsze zastosowanie Gerbery, czyli fala uderzeniowa, którą oczywiście my możemy sterować. No i przez co ręka nasza automatycznie zostaje zniszczona. Okej.
Tyle. To wszyscy wrogowie, którzy tutaj byli. Moi drodzy, a więc tak, jeżeli chodzi o samą Gerberę, to co tutaj możemy zrobić? Tutaj auto strasznie hałasuje. Możemy albo użyć fali uderzeniowej, żeby szybko się przemieścić, albo tą falę, którą wcześniej już wam pokazałem, zademonstrowałem, taki duży promień, coś wyglądającego na wzór Kamehame. No i możemy jeszcze stworzyć falę uderzeniową odpychającą wrogów, no i odpychającą jakiekolwiek pociski lecące w naszym kierunku. Więc myślę, że to tyle.
Really getting the hang of this new toy.
Mamy tutaj rękę o nazwie Rage Time, ale my w tym odcinku skupimy się głównie na Gerberze.
Think you'll leave this here?
Na Rage Time jeszcze przyjdzie moment i czas.
What a mess.
Okej, tu nas urządlił ten korzeń. Jeżeli chodzi o przeciwników, no to wiadomo, jesteśmy na tym początku, no to ci przeciwnicy nie są jakoś niesamowicie jak wymagający. Więc myślę, że tutaj nie ma co za bardzo tłumaczyć ich walki z nimi. Już po prostu wystarczą dwa cięcia i przeciwnik pada. Więc mamy padlinożercę, czerwoną empusę. Tak nazywa się przeciwnik o kryształowym odwłoku. Jeżeli o niego chodzi, to warto, warto go zabić za każdym razem, ze względu na to, że ci przeciwnicy zostawiają bardzo dużo kryształów. Więc warto tutaj go jak najszybciej pokonać. Ok, mamy tutaj jeszcze korzeń. No i osa, którą już zdążyliśmy spotkać w prologu. Tu jeszcze z tej strony widziałem, były kryształy. Tak jest. I możemy już ruszać dalej. Za pomocą Gerbery możemy się odpychać.
Why are they collecting human blood? It's not just about feeding. Something else.
No i tu kolejnych wrogów pokonaliśmy. Mamy chłopczycę, której również jeszcze nie będę wam pokazywał. O, jest kolejna roślina.
Riding high.
Przeładujmy i użyjmy naszej błękitnej róży i jej błękitnego strzału. Tak jest. Właśnie w ten oto sposób wyglądają strzały naszej błękitnej róży. No, bardzo efektownie według mnie. Okej. I co my tu mamy? Pierwszego bossa. W sumie kolejnego.
Ugh, what a lovely houseplant.
A pierwszego spotkaliśmy już w prologu.
Oh, I get it. Who brought the marshmallows? 'Cause I'm bringing the fire.
A więc Nero rozgrzał nam broń. Dzięki temu możemy atakować mocniej. Nagrzejemy ją jeszcze bardziej. Już ma maksymalny poziom. Dzięki czemu możemy się zbliżyć już do przeciwnika i zadać mu pierwsze obrażenia.
You like that? Then have some more.
Moi drodzy, jeżeli chodzi o samą walkę z tym bossem, to co bym wam sugerował? Przede wszystkim unikanie jego ataków, czyli jak ten korzeń wchodzi w ziemię, wychodzi tuż koło nas. Myślę, że warto o tym pamiętać.
Give him a little taste of the good shit!
Tu możemy w tym momencie wykorzystać naszą superumiejętność Gerbery, ale on nas trafił korzeniem w momencie, jak z niej korzystaliśmy, więc automatycznie ona zostaje zniszczona.
Gerber! They're everywhere. Makes me sick.
No i możemy ładować dalej nasz broń i próbować podpalić tą roślinę. Atakujemy tutaj ten czerwony element, który jest na środku, co przypomina może serce tego korzenia.
I gave you that one.
No natomiast uważamy na te odnogi, gdyż to one właśnie mogą stanowić problemy z przeżyciem tutaj właśnie w walce. No i użyjmy jeszcze raz Gerbery, która zostaje zniszczona oczywiście po pełnym naładowaniu. Tu już myślę, że możemy wykończyć tego bossa, gdyż nie jest nie wiadomo jak ciężki. 5373 to były nasze punkty stylu.
Hey, tough guy. That'll keep him, but not for long.
What do you mean?
Soldier Boy said city's gone to hell and back, taken over by the underworld. Not just here, but everywhere.
Yamato did this.
Why do I feel like your pet mechanic? Don't get used to it.
Nico, I showed you those order docs, so you still owe me, remember?
Hey, you two! Dinner's ready!
Be right there! Hey, why don't you go ahead? I'm gonna finish up here.
<sighs> I'll try to save you some. Not.
You need something? What is it? You hungry? <laughs> Well, you're in luck, pal, 'cause food's ready and Kyrie always makes too much. Hope you like loud talkers, too, 'cause got a pair of those upstairs. You see something you like. What the hell? You a demon?
Nero, the food's getting cold!
Kyrie, get back inside now!
I'm taking this back. I'm running out of time.
What? What?
I'll leave you alone for 2 minutes. What the hell happened?
V's waiting for us up ahead. Try not to get us killed on the way there.
Ok, więc mamy nasze zdjęcie do kolekcji Always Bet on Red. Zawsze obstawiaj czerwone. I mamy naszą ocenę, którą jest litera S, a więc to jest koniec misji pierwszej. Dostaliśmy oczywiście punkty czerwonych kul na koniec naszej rozgrywki, które możemy tutaj dokładnie przejrzeć. Ocena za styl to jest to tylko i wyłącznie B, więc mogło na pewno nam pójść lepiej. Ale z tym pozostaniemy już teraz na ten moment. To tyle w dzisiejszym odcinku. Do usłyszenia już wkrótce. Hej!